No i tutaj wisienka na torcie, K34 Predator, zdalnie sterowana karczownica. Jednostkę napędową mamy tutaj Kawasaki FX1000, oczywiście jednostka dwucylindrowa z pełnym smarowaniem ciśnieniowym, 34 konie. System autopoziomowania się silnika do nachylenia 45 stopni. Im wyższe nachylenie, tym bardziej silnik się poziomuje. Tutaj mamy agregat taki typowo mulczujący. Pod agregatem kryją się dwie listwy tnące. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Z końcówkami uchylnymi. No i tutaj możemy tą maszyną wjechać w każdy rodzaj nieużytków. Bez problemu poradzić sobie z drzewkami do 8 cm średnicy. Bardzo ciekawa rzecz, jeśli chodzi o same te koła, bo te koła można sobie wymieniać w zależności od potrzeb, w jakim pracujemy terenie. Te koła typu jodełka możemy sobie wymienić na koła stalowe albo na koła takie turfowe do pracy z delikatną nawierzchnią. No jest tutaj szereg bardzo fajnych rozwiązań, jak na przykład oświetlenie robocze, jak system odwrotnego chłodzenia, który tutaj sprawia, że w terenie bardzo wysokiego zapylenia odprowadzane jest wszelkie zanieczyszczenie, wszelkie pyły od silnika, także on cały czas pracuje na optymalnych obrotach. Już niedługo trochę więcej popowiadam na temat tej maszyny, bo mam szczerą nadzieję, że pojawi się w ofercie naszego sklepu. ECOTECH K34 Predator.
You can see it's very fast, and also the fact that it hasn't rained here in a while, the ground will be quite, quite hard anyway.
All the said that 12 already been sold, yeah?
No,
Quando?
Like
Sì.
yeah,
Have they been sold to dealers or to end clients?
the
Importatori e dealer. Tutti e due.
Both.
Okay. How does it happen technically that it makes a zero turn on the wheels?
Come
E le ruote si comportano che vanno due avanti e due indietro.
So two ahead and two
Two wheel front and two wheel rear.
So front and rear.
Bobcat. Ok?
Ah, okay.
Ok?
The back. Okay.